Panie Spinaker,
Czego?
bardzo przepraszam, ale sprawę mam.
Ty tu kible sprzątasz, tak? Kostki do pisuarów wkładasz, te, na które szczamy, a potem je wyjmujesz i nowe dajesz. Mam rację?
Tak, proszę pana, to ja.
I co takie dziadzisko od obejszczanych kostek pisuarowych ma za sprawę do mnie?
Znajomy chciałby z panami porozmawiać, ale nie ma śmiałości podejść.
To twój brat?
Nie no, gdzie? Mówię panu, znajomy.
A co to za znajomość jest? Jakiego ona charakteru jest ta znajomość?
Pan był kiedyś oficerem SB, a ja jego tajnym współpracownikiem o kryptonimie Panicz. Potem odstrzelił 7 czy 8 uzbrojonych, wysadził pociąg wojskowy, dostał dożywocie, zamienione na 25.
A dlaczego panicz?
Bo, nie przymierzając, 30 lat temu to ja wyglądałem lepiej niż pan teraz.
<laughs> Dobry jest. <laughs> Daj go tu. Co masz za sprawę, ojciec?
Wyszedłem i zarobku szukam, a moje kontakty są nieaktualne.
A jakie to twoje kontakty są nieaktualne?
Stary bednarz i młody bednarz.
No to stary bednarz kituje na raka prostaty w hospicjum w Górze Kalwarii. I podobno strasznie od niego śmierdzi, jakbyś go chciał odwiedzić. A młody bednarz? Zaćpał się i zadusił własnymi żygowinami jakieś 15 lat temu. W kiblu na Mazowieckiej, jak jeszcze młody był wtedy.
Wolf.
Nie znam.
Więc dlatego mówię, że moje kontakty są nieaktualne.
Posłuchaj, ojciec. Panicz wyraził się o tobie jak najlepszy specjalista od reklamy kondomów. Że ubiłeś tuzin gieroju, że wypierdoliłeś jakiś pociąg. Ja nie mówię, że to nieprawda. Nie zaprzeczam tej historii. Pewnie było, tak jak mówiłeś paniczowi, a on przekazał do mnie. Ale nawet jeśli tak było po całości, to to było ćwierć wieku temu. Tu i teraz to nie ma żadnego znaczenia. Rozumiesz mnie, co do ciebie mówię? Co chcę ci kurwa wyrazić? Jesteś od panicza. A panicz nie zapoznaje mi tu killera ze specnazu albo snajpera z Blackwater. Tylko kostkę do szczania pisuarów.
Masz tu 200 zł. Kup sobie jakieś ciepłe ubrania. Idź na dworzec, tam jeszcze nie ganiają takich jak ty. Jeżeli nie będziesz srał koło siebie. Dworzec to dobre miejsce na starość. Co się mówi?
Dziękuję panu.
Też byłem w służbie. 20 lat temu, kolego.
Pan był w milicji. A ja pańskim kolegą, panie M.O. Rawiec, nie jestem.
Nie, kurwa, nie byłem w milicji. Milicję zlikwidowali 3 lata wcześniej, tylko służyłem w Policji Państwowej, tak jak ty, bucu, tyle że w Śródmieściu, w samochodówce u majora Walendy i kapitana Stopczyka. Szczytno! Rocznik 91.
Ja znam i proszę nie przeklinać.
Spierdalaj!
Panie Morawiec, niech pan tu wejdzie na chwilkę. No! Pan, panie starszy, się nie unosi. Syn ma 30 lat, tak? Najpewniej poszedł na dziwki albo na bans. Nie rozumiem, dlaczego się pan tak denerwuje. Wróci, jak skończą mu się pieniądze, dobrze mówię? A teraz jak się pan uspokoi, to pana puścimy. Palec w górę, że pan się zgadza, tylko nie środkowy. Późno. Jak pan służył, to powinien pan wiedzieć, że z policją nie ma żartów. Panie Morawiec. Tak jest?
Pani to kim chciała być? Księżniczką?
To akurat nic trudnego. Wystarczy wyjechać do Dubaju.
To co, nauczycielką?
Janka, ta starsza, to owszem. Jakieś 8 lat temu jednego Włocha zapoznała, to 4 dni jej nie było. A potem się okazało, że to Włoch, ale z Libii. Jestem prezesem działkowców. Społecznie.
Znasz jeszcze kogoś w fabryce?
Nie, no skąd nikogo. Walenda nie żyje, dziadek to jeszcze zanim mnie zwolnili. Kaniecki miał wypadek samochodowy po pijaku. A Wawro nie przeszedł ponownej weryfikacji już 10 lat, jak w Kielcach w ochronie dorabia. Stopczyk żyje. A ona ma sklerozę i demencję. Olo, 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 to wiesz? Sam wiesz? No skurwił się. I skurwiony umarł.
Pamiętam.
Nowy. 25 lat na rencie inwalidzkiej drugiej grupy. Maurer. Ćwierć wieku za kratami.
Ja tak się zastanawiam, bo... No bo ty. No to może za to, co w przeszłości zrobiłeś, za komuny. No za tych wszystkich biednych, bezbronnych gnojków, co ich potem zgnoiliście, albo i co gorszego. Ale ja? Ja przecież nic takiego nie zrobiłem złego.
Nie znam się na filmach.
No chyba z jeden widziałaś, nie? Podobał ci się jakiś?
No, polski czy zagraniczny?
Niech będzie polski.
To nie bardzo.
Na jesień w 86., jeszcze z dziadkiem, zgarnęliśmy jednego księdza z Radomia i tu go przywieźliśmy. Dziadek lał go nie z kanistra, tylko z wiadra i mu się za dużo wachy ulało, także cały pysk temu księdzu oblał. A jak dziadek wyciągał zapałki, to ten się natychmiast posrał.
Że zostawił bachory i ją, to rozumiem, ale psa.